Wniosek formalny, proszę głosować.
Bardzo proszę usiąść. Nie, nie będziemy teraz głosować. Proszę usiąść spokojnie. Bardzo proszę, panie pośle.
Wniosek formalny o zmianę sposobu prowadzenia dyskusji.
No tak, to jest, to nie jest formalny wniosek.
Koleżanki, koledzy, jest wniosek formalny. Sprzeciw, proszę to głosować.
Nie będziemy teraz głosować. Proszę usiąść spokojnie na miejscu.
Kiedy to będziemy głosować? W następnej kadencji będziemy to głosować?
Pani poseł, bardzo proszę.
Hej, hej, ale upomnijcie się, koledzy, o to. Upomnijcie się.
Będą głosowania, będziemy głosować.
Sprzeciw to się głosuje.
Będziemy.
Proszę głosować przeciw.
Dobrze, trzy i pół minuty na, na wystąpienie. Bardzo proszę pani.
Nie, sprzeciw.
A teraz może pan sobie zgłaszać sprzeciw. Bardzo proszę pani, pani poseł.
Zaakceptujecie?
Zacytujemy oczywiście. Pani poseł, bardzo proszę.
Panie marszałku, działa pan nielegalnie, łamie pan prawo, łamie pan prawo, a pani wspólnie i w porozumieniu, pani poseł, z panem marszałkiem, korzysta z prawa silniejszego.
Bardzo proszę. Cieszę się, cieszę się, że pan działa legalnie. Jasne. Proszę usiąść spokojnie, bo ukażę pana karą regulaminową.
Z prawa silniejszego.
Przeszkadza pan w prowadzeniu obrad. Proszę usiąść. Pani poseł, bardzo proszę. Pół minuty.
Do mikrofonu zaproszę zaraz pana przewodniczącego koła Konfederacja Jakuba Kuleszę, który trzyma tu w ręku regulamin Sejmu. Regulamin Sejmu, podstawa, proszę państwa. Panie marszałku, posuwa się pan do działań tak jawnie bezprawnych, że wypada tylko przypuszczać, że być może dało się we znaki niedotlenienie związane z tą maskaradą, którą państwo tutaj uprawialiście w ostatnich tygodniach. To jest scenariusz optymistyczny dla pana. Proszę korepetycję z regulaminu Sejmu. Pan poseł Jakub Kulesza.
Bardzo proszę, pan Jakub poseł.
Szanowni Państwo, dziwię się Państwu, że Państwo nie wykorzystali dodatkowej półtorej minuty, która Państwu przysługuje. Przecież my mamy po pięć minut. Ja mam jeszcze półtorej minuty.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Przystępujemy do pytań. Dziękuję bardzo. Do pytań zapisało się dwadzieścia, dwudziestu, dwadzieścioro posłów. Jako pierwszy pytanie zadaje pan poseł Marek Suski, Klub Prawo i Sprawiedliwość. Panie pośle, proszę, proszę zejść z mównicy. Nie ma pan już minuty wystąpienia. Panie pośle.
Ale to tylko złośliwość pana wicemarszałka, który nie tylko w poważaniu ma regulamin Sejmu, ale także chyba dobre obyczaje.
Mogę ten kwitek?
Dzień dobry, panie przewodniczący. Ja mam jeszcze szesnaście sekund.
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu i prowadzenie obrad Sejmu.
Proszę bardzo, sto osiemdziesiąty artykuł.
Po raz pierwszy.
Ja Jeżeli będziecie państwo pozwalać.
Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiątego piątego ustęp trzeci Regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku.